Trzecim Wyżeł Weimarski.
Po Scarlett Tronio, Gabi, Lori, Sherry, Arabesk.
Na miejscu drugim, na miejscu drugim second place, drugie miejsce w dniu dzisiejszym to Wyżeł Niemiecki. A najpiękniejszym psem grupy siódmej zostaje Setter Irlandzki. Ladies and gentlemen, best of F C I group number seven today is Irish Setter.
Góry, ale ona nic mi nie odpisała przecież. A on mówi, aha, no to, a bo ona jest taka trochę dziwna, ale to w takim razie to ja bym przyjechał. Ja mówię, no dobrze, a kiedy to będzie? No to a Nelson powiedział, że we wtorek, a jak ja zrobiłam wielkie oczy, to stwierdził, że nie, chyba jednak w sobotę, że jak on wróci do Lwowa, to do mnie zadzwoni.
Proszę Państwa, jeszcze raz gratulacje dla najpiękniejszych psów w grupie siódmej. Prosimy o ustawienie w taki sposób, żeby nie wykaszać konkurencji. Prosimy o odsłonięcie wszystkich piesków do pięknego zdjęcia.
Zapraszamy Tronia.
Mamy pewien kłopot z ogonem.
Przygotowuje się